No siema ziomeczki, tu Gotham. Dzisiaj gramy sobie w Skyrima. I dzisiaj mamy misję dla Mrocznego Bractwa. Zabić paru kolesi, sprzątnąć. Trzeba to wykonać. Tylko. Czy ja dobrze idę? No, w tamtą stronę, tak? Czy gdzie ja miałem iść? Nie. W tą stronę miałem iść, to ja źle idę. Ja miałem iść tam. Dobra. O, tam mam bliżej kolesia. Wchodzimy sobie po górach. Bo możemy, bo mogę, nie? O. I idziemy sobie. Co tam jest? Zabijemy to, co? Mhm, GG. What the fuck? Siema. Ścierwo duży. O, dobra, ej. Trzeba będzie na niego wziąć jakiś stalowy młot. Coś takiego. Ła. GG. A z tym czymś nie dam rady. Gdzie to zapisywałem? Tu. Jolo. Zobaczycie, o. To jest mój kolega. Kiedyś go zabijemy. Tu zaczynaliśmy. Teraz pójdziemy dobrze. Tylko że będziemy musieli minąć tutaj te potworki. Tego tygrysa. Będziemy musieli jakoś minąć jolo, nie? Tam. Bum, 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 bum. I ten kolo jest tam. Chodzimy po lodzie. Jaskinia brązowej wody. Musimy zabić tego typola, nie? Czy ja słyszę?
Dobra. Spadamy. Robi się groźnie, bo słyszałem smoka, nie? To mnie goni? Nie, to mnie goni. Ale to jest chyba... Możemy to zabić? Jolo. Jep, jep. Spadamy. Bo słyszałem smoka. Teraz będziemy się musieli poskradać. Troszkę. Poskradać troszkę. O, co to jest? To jest, a to jest ten. Ten. Nie, nie muszę. To musimy iść na tą stronę. Czy. Znowu dobrze idę, czy nie? Tak, on jest gdzieś tu. Co za taki domek zrobił? A. Kto mnie widzi? Dobra. On jest tu. Dobra. Czyli jak go zabijamy, co? Tak bardziej... Musimy łuk założyć. Orkowy łuk. Nie żelazna strzała, tylko...
Pomocy! Atakują mnie! Trzeba było tu przyłazić.
Hej, hej. Spokojnie. No. Dobra, chyba nikt tego nie widział zdarzenia. Co tu jest ciekawego? Odkryjemy to. Czyż to odkryliśmy? Tartak, Angiego. Siema, ziomeczku.
Przybysze zawsze przynoszą kłopoty.
Aha, no dobra. Czyli teraz znowu save'or. I idziemy zabić tego typa tu.
Nie wiem, czy mi się uda teraz to zrobić, bo tam przy wraku lodołamacza... Miałem misję na wraku lodołamacza, bo kolesie mnie tam oszukali. Polecieli na sprzęt, kasę i wiecie. I tu chyba był smok. I tu jest ciemność. I jest źle. A ja chodzę w takim stroju. Oczywiście mam lepszy strój, ale chciałem być bardziej ninja. I nie. I używam łuku, bo tam mi daje, że tam lepiej mogę używać łuku. Coś w tym stylu, nie wiem. Czeka nas wędrówka. Dobra. Ruiny Wielkiej Bramy. A nie będę tu wchodził. Na razie wolę poeksplorować teren. Idziemy, idziemy, idziemy. I teraz szybko się przebiegniemy. Ta. Siema. Siema, ziomeczku. Giń. Co to jest? Ta. Dobra. What the Dobra. Idę dalej. Ile jeszcze zostało? Dużo. Nie wiem, czy mnie coś nie zarąbię. Więc lepiej zapiszę. Mógłbym robić szybki zapis, ale... Nie chcę mi się z nimi męczyć. Łukiem. Coś jeszcze? Nie, mam nadzieję. No. Boże, jak ja w tym wyglądam, nie? Ale jak ninja to ninja.
A wracając do tego, sejwuję tak, bo jak coś mi się nie uda, to zawsze mogę wrócić save'em, nie? Bo mam jeszcze starsze save'y sprzed tych misji. I właśnie... Bum, bum. Mam jeszcze starsze save'y sprzed niektórych misji. Jak się okaże, że coś zrobię źle, bo tamten to, wiecie, zawsze można cofnąć, nie? Zabijemy tego typola i będziemy musieli wrócić do Mrocznego Bractwa. Zobaczyć, jaką nagrodę dostajemy. Dobra, to ja tam dojdę już, bo... O Jezus. Ej, to mnie chyba nie będzie goniło. To ja tam dojdę już bez was. Nara. No, że za chwilę będę. Dobra, ludziki, jestem. I jestem przed szansą zabicia jej. To jest Lacha. Znaczy strażnik sobie poszedł.
Naprawdę nie jestem... Nie trzeba było tu przyłazić.
Dobra, spadamy. Spadamy, spadamy.
Nic nie kombinuj.
O nie, gonią mnie. Cioty. Jedziemy do Mrocznego Bractwa. Dobra.
Masz na sumieniu zbrodnie przeciwko prowincji Skyrim i jej mieszkańcom. Co masz na swoją obronę? Mądryś. Pójdziemy do zamku.
Na niebiosa, Skaldzie. Kogo przestraszymy naszymi starymi ranami wojennymi? Już nie jesteśmy żołnierzami.
Ktoś mi zabrali?
Twój Horik założył starą zbroję Legionu. Co powinienem o tym myśleć?
Jest dumny ze swej służby, Skaldzie. Legion nauczył nas lojalności.
O co chodzi?
Więc jesteśmy lojalni wobec
Mam nadzieję, że mi dadzą jakąś nagrodę lepszą, bo w końcu tyle złota straciłem na grzywnę.
Dobra, jedziemy. O, dawaj, dawaj. Dobra. Ty, tyry, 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 tyry.
Ale nocna matka jest matką wszystkiego! Podążamy za jej głosem, za jej wolą! Ośmielisz
Siema, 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 gdzie jesteś, ziomeczku mój? Tu jesteś. Yo.
Udało ci się już porozmawiać z Astrid? Jest przy basenie, witając nocną matkę i tego jej małego trefnisia. Ma dla ciebie kontrakt. Wróć do mnie, gdy już to zrobisz.
Hej.
Udało ci się już porozmawiać z Astrid? Jest przy basenie, witając nocną matkę i tego jej małego trefnisia. Ma dla ciebie kontrakt. Wróć do mnie, gdy już to zrobisz. Udało ci się już porozmawiać z Astrid? Jest przy basenie, witając nocną matkę i tego jej małego trefnisia. Ma dla ciebie kontrakt.
Hej, ale...
Do mnie, gdy już to zrobisz.
Ty i nocna matka jesteście tu oczywiście mile widziani, Cyceronie. Z racji tego, że jesteś strażnikiem, zostanie ci okazany stosowny szacunek.
Dobra.
Rozumiesz, mężu?
Och tak, tak, tak! Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Wyjaśnijmy sobie jedno. Ja jestem przywódczynią sanktuarium i moje słowo jest prawem.
Hej, uważaj!
Rozumiemy się?
Och tak, pani! Doskonale! Ty tu rządzisz.
No i jesteś. Dobrze. I tak miałam dość rozmów z tym mamrocącym głupcem.
No, dawaj, dawaj.
Musimy coś omówić. Tak, rzeczywiście. Musisz udać się do Markartu i porozmawiać z pomocniczką aptekarza.
Cycero jest głodny.
Dziewczyna jest gadatliwa i chce zamordować swego byłego kochanka.
Chce ciasta.
Na imię ma Muiri.
Albo marchewkę.
Porozmawiasz z nią, ustalisz kontrakt i go Zrób wszystko, ponieważ to twoje pierwsze zadanie, pozwolę ci zatrzymać wszystko, co zapłaci Muiri. Z pewnością nie będzie szczędzić grosza.
To dobrze.
Zawsze dobrze płacą.
To super. Co jest?
Och tak, pani.
Czemu on mi chodzi?
Jesteś szefową.
What the fuck? Zabij skazany na śmierć. No, ale co jest? Hej. Czemu nie mogę biegać? Siema.
Bracie? Dobrze, mam nadzieję, że udało ci się mieć na baczności w tym tartaku. Te drza... Twoja zapłata za dobrze wykonaną robotę.
Ile? 400.
Oczywiście, mógłbym tak cały dzień. Oto twoja zapłata.
400? 400.
Moje gratulacje. Udało ci się z zimną krwią zamordować wychudzonego żebraka.
Jestem zły.
Wrogowie powinni przed tobą drżeć. Oto twoja zapłata.
Fajne to jest.
Przykro.
Dobra, jestem ponownie. Odzyskaliśmy nasze złoto, co mieliśmy nawet. Mam teraz tyle samo, co wcześniej. Nie wiem czemu. Teraz muszę coś wciskać, żeby biegać.
Ja byłem częścią Mrocznego Bractwa od pierwszego dnia po wykluciu.
Czy tak było zawsze?
Jestem cieniołuskiem, urodzonym powstaniem cienia.
Zajmij się kontraktem Muiri.
Aha.
Będzie więcej, przyrzekam.
Dostałem od niej te zadanie. Dostałem trochę kasy i wychodzimy. Więc nara!